Cześć, witam Was w kolejnym moim filmiku. Dziś będzie znów alkoholowo, z tym, że tym razem będzie trochę na słodko. Ja sobie przygotowałam tutaj już taki deser, monte. Tarara. Myślę, że dobrze znacie ten serek. Powiem Wam, że jest to jeden z moich ulubionych i dlatego teraz, zanim Wam powiem, o co chodzi, to sobie trochę zjem. No więc, tak jak wiecie, jest to taki orzechowy trochę serek, ale również możemy zrobić shot, który będzie w smaku przypominać właśnie ten serek. Nie wiem, czy wiedzieliście to. Jest to jeden z moich ulubionych shotów właśnie dlatego, że chyba w ogóle lubię wszystko, co jest związane z owocami, a w ogóle mon- z owocami, z orzechami. A w ogóle monte to już jest tak zarąbisty serek, że po prostu chyba nie mam, nie ma chyba lepszego na rynku orzechowego. Dlatego ja będę sobie dalej jeść, a Wy, jeżeli e, nie wiedzieliście, że możecie zrobić shot, który będzie w smaku przypominać właśnie ten serek, no to zapraszam Was do oglądania dalszej części mojego odcinka, a ja tutaj, wiecie, zostanę i sobie po prostu zjem do końca. Życzę miłej zabawy. No więc do przyrządzenia dzisiejszego shotu będzie nam potrzebna soplica smakowa, dokładnie orzech laskowy oraz mleko. Mleko najlepiej, żeby było trzy i dwa procent, żeby było to tłuste mleko. No i tak naprawdę są takie dwa składniki, które na pewno potrzebujecie. Ja przygotowałam również odrobinę kakao, ale kakao jest nam potrzebne tylko i wyłącznie do dekoracji, także jest to wasza wola. A, no i oczywiście niezbędny składnik również to jest kieliszek. Wiem, że można również przyrządzić ten drink jakby w większej szklance i wówczas będzie to normalny taki, wiecie, koktajl, który możecie sobie powoli pić. Ja jednak, jeżeli chodzi o monte, to jestem faworytką zdecydowanie shota, dlatego pokażę Wam dzisiaj, jak właśnie przyrządzić shot. Zacznę od dekoracji. Tak więc tutaj w tej pierwszej ławce mam nalane trochę mleka i teraz zamoczę w samej krawędzi tego kieliszka właśnie w tym mleku. Ok, i teraz następnie te krawędzie, które zamoczyłam przed chwilą w mleku, teraz obtaczam w kakao. Da to nam taki bardzo ładny efekt. Oczywiście jak nie chcecie, to nie musicie się w to bawić, ale uważam, że jest to bardzo fajna opcja. Po pierwsze dlatego, że wygląda to bardzo ładnie. Widzicie? No uważam, że wygląda naprawdę fajnie. A po drugie mm, dlatego, że później jak dodamy do tego mleko, to fajnie to kakao będzie się nam powoli w tym mleku rozpuszczać i będzie to naprawdę e, fajnie wyglądać. I dodatkowo przy piciu oczywiście mamy dodatkowy smak, także naprawdę polecam. E, Jeżeli chodzi o proporcje, to jakby polecam Wam jedną trzecią kieliszka wypełnić wódką, pozostałą, pozostałe dwie trzecie kieliszka mlekiem. Zrobimy to dzisiaj na oko.
To oczywiście, jeżeli będziecie chcieć, to możecie jakby zrobić bardziej, e, bardziej mocny, mniej mocny, to od Was zależy. Ja Wam podaję takie jakby proporcje, których ja używam. No i oczywiście resztę zalewamy e, mlekiem. Ja już to widzę od góry, Wy tego nie zobaczycie, ale to kakao już mi się tutaj na górze fajnie rozpuszcza i po bokach też za chwilę e, zacznie, zacznie po prostu nam się mieszać z mlekiem i to naprawdę dodaje taki zarąbisty efekt. No nie wiem, macie ochotę spróbować? Jeżeli tak, to proszę bardzo. Nie macie, no to nie wiem, czy ktoś tutaj ma ochotę spróbować. O, ty masz ochotę, widzę, że machasz. No to proszę bardzo, na zdrowie. No, no jasne, że chcę. Boże, co za dziewucha, rozumiecie? Ona się pyta, czy, czy w ogóle, czy ja chcę alkohol. No ja nie wiem, no są dwie rzeczy w życiu, których ja nie odmawiam. No, pacierza i alkoholu. No to nie wiem, po co te pytania w ogóle. No to co? Spróbujemy, co? Sprawdzimy, spróbujemy, czy w ogóle to, co ona tutaj przedstawia, jest warte polecenia. Zdrówko, moi drodzy. No. Powiem Wam, że jest bardzo słodkie. E, no i no, powiem Wam, nawet dobre. Faktycznie trochę smakuje jak te serki, także co? E, barman, e, no, barmanko, jeszcze jeden poproszę, dla mnie i, i dla mnie, ale tak ze cztery od razu, bo jak w jakiejś większej szklanki nie masz, bo to takie trochę małe. No dobra, zrobisz, tak? Dzięki. Dzięki. To co? Ja czekam na jakiś kolejny alkohol. I co? Życzę Wam udanego weekendu. Jeżeli podobają Wam się filmiki, to oczywiście klikajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i w ogóle wiecie, co macie robić. Nie muszę Wam tego mówić. Dzięki, że jesteście ze mną, dzięki, że jesteście z nią, że lubicie nas oglądać. I co? Widzimy się następnym razem. Bajo, bajo, ciało, ciało. Uuu. Psz.